Dzień dobry, witam Was serdecznie w drugim odcinku podcastu Migrena i co dalej? W poprzednim odcinku wspólnie z panią doktor rozmawialiśmy o tym, czym jest migrena, czym różnią się jej formy przewlekła od epizodycznej i przede wszystkim jak ważny jest udział pacjenta w leczeniu i jak duże są konsekwencje nieleczenia migreny. Dlatego dzisiaj idziemy o krok dalej i dzisiaj będziemy rozmawiać właśnie o możliwościach terapeutycznych leczenia migreny, zarówno w ramach programu lekowego, jak i o mechanizmach działania tych leków. I przede wszystkim odpowiemy też na to pytanie, które pojawia się w głowach pacjentów po zakończeniu leczenia w ramach programu lekowego B133, czyli co dalej? Dzisiaj jest z nami również pani doktor Małgorzata Czernichowska-Kotiuszko, specjalistka neurologii i członkini Polskiego Towarzystwa Bólów Głowy. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, witam.
Pani doktor, kawa na ławę. Zaczynamy <laughs> od tego, co mamy. Co jest dostępne w zakresie leczenia migreny w Polsce, czyli jakie mamy opcje terapeutyczne.
No więc takie podstawowe dwie opcje terapeutyczne to jest leczenie doraźne i leczenie profilaktyczne. Leczenie doraźne polega na tym, żeby jak najszybciej, jak najskuteczniej przerwać napad migreny. Natomiast leczenie profilaktyczne stosujemy wówczas, kiedy chcemy zmniejszyć częstość napadów migreny i obniżyć jej natężenie tego bólu, tak, żeby to one były łagodniejsze, żeby lepiej reagowały na leki przeciwbólowe, jeżeli nadal jeszcze po zastosowanym leczeniu mamy napady migreny. Jeżeli chodzi o leczenie doraźne, to tutaj mamy kilka opcji. Możemy stosować niesteroidowe leki przeciwzapalne, możemy stosować tryptany, to są taki złoty standard do tej pory przynajmniej <laughs> leczenia migreny, oraz gepanty. Natomiast w leczeniu profilaktycznym to możemy zastosować przeciwciała monoklonalne, możemy zastosować toksynę botulinową oraz doustne leki, można powiedzieć takie standardowe, czyli beta-blokery, leki z grupy przeciwpadaczkowych oraz z grupy leków przeciwdepresyjnych.
Wszystkie te leki są tylko i wyłącznie dostępne, kiedy zleci je neurolog. Tak bym chciała tylko podkreślić, prawda?
Tak, zdecydowanie tak.
<laughs> Dokładnie.
Tak najlepiej, prawda, jeżeli lekarz cały czas trzyma rękę na pulsie i prowadzi całą terapię.
Dokładnie. Trochę tutaj myśląc o migrenie, myślimy o tym, że jest to choroba mózgu. W związku z czym chciałabym prosić panią doktor o to, żeby wyjaśniła nam trochę pani, w jaki sposób ten mechanizm migreny powstaje w naszym mózgu i jak te leki mogą go zatrzymać.
Mechanizm powstawania migreny jest dosyć skomplikowany. Generalnie mózg działa tak, że nie wszystkie bodźce powinny wywołać taką gwałtowną reakcję, jak to się dzieje w migrenie. I leki, które my stosujemy, staramy się zastosować po to, żeby jakby ten mózg nam trochę się wyciszył, albo żeby tak gwałtownie nie reagował na bodźce. Więc leki przeciwbólowe, niesteroidowe przeciwbólowe będą nam działały typowo przeciwbólowo, przeciwzapalnie. Tryptany będą działały na receptory serotoninowe, żeby stabilizować i żeby przerywać napad bólu, żeby obkurczyć rozszerzone naczynia krwionośne i żeby ta przepuszczalność błon w naczyniach się zmniejszyła i żeby nie wytwarzały się neuroprzekaźniki, które powodują stan zapalny. Gepanty działają na szlak CGRP, czyli one już działają tak bardzo precyzyjnie i one blokują receptor, czyli jeżeli ligand nie ma możliwości przyczepienia się do receptora, to przerywamy tą kaskadę zdarzeń można powiedzieć neurologicznych, które doprowadzają do napadu migreny. I to jest leczenie doraźne do przerwania napadu. Natomiast leczenie profilaktyczne to ma za zadanie tak troszeczkę nam zmodulować tą aktywność neurologiczną, czyli tak jakby od podstaw wyciszyć ten mózg, żeby on od samego początku już tak nam nie reagował na bodźce. I przeciwciała monoklonalne działają też na szlak CGRP, ale one działają zarówno na receptor, są takie, które działają na receptor, a są takie, które nam wychwytują tą cząsteczkę, która się do tego receptora przyczepia. Toksyna botulinowa będzie działała na obwodzie, bo my podajemy ją nad zakończenia włókien nerwowych, tutaj na szyi, na głowie. Tych punktów jest prawie 40 niestety. I wstecznie toksyna botulinowa dostaje się do ośrodkowego układu nerwowego i tam blokuje to przekaźnictwo bólowe. Jeżeli chodzi o leki stosowane doustne, czyli o beta-blokery, to beta-blokery są również stosowane przy nadciśnieniu tętniczym i one nam jakby stabilizują neuron, żeby on nie reagował nadmiernie. Podobnie działają leki przeciwpadaczkowe, tam z kolei mamy mechanizm działania taki na kanały sodowe, więc jakby powoduje nam to, że ta depolaryzacja nie jest taka gwałtowna. Oraz leki przeciwdepresyjne, niektóre z nich mają udowodnione taką skuteczność przeciwbólową, jeżeli chodzi o napad migreny.
Bardzo ważny jest, myślę, ten podział właśnie na leczenie, które ma zatrzymać atak i na leczenie profilaktyczne. Bo myślę, że to drugie jest chyba dużo cięższe w takim zrozumieniu pacjenta, że żeby utrzymać efekt leczenia, należy je kontynuować. No, należy kontynuować właśnie to leczenie profilaktyczne, bo to, że przerwiemy napad i wrócimy do normalności, to jest oczywiście dość duży sukces i na pewno każdy pacjent do tego dąży, ale zależy nam na tym, żeby utrzymać ten efekt jak najdłużej, prawda?
Zgadza się.
I w ramach programu lekowego B133, który jest dostępny i refundowany w Polsce, mamy dwie opcje, proszę mi pani doktor w razie czego poprawiać, <laughs> dwie linie terapeutyczne tego leczenia profilaktycznego, prawda? Czyli najpierw pacjent zwykle kwalifikowany przez neurologa do tego programu lekowego otrzymuje pierwszą linię leczenia, jest to toksyna botulinowa i to trwa 12 miesięcy.
Tak. Mhm. Nie, to w sumie to zależy, bo jak kwalifikujemy pacjenta do tej pierwszej linii lekowej, tutaj jakby nie mamy wyboru, na początku zaczynamy od toksyny botulinowej i tutaj są 3 podania.
Czy... Mhm. Tak. Mhm.
Każde podanie jest co 3 miesiące, więc mamy tak 9 miesięcy leczenia i po tych 3 miesiącach oceniamy skuteczność leczenia.
Okej. Mhm.
Jeżeli ta skuteczność jest, czyli mamy redukcję ilości dni z bólem głowy o połowę, to wtedy jeszcze są dodatkowe 2 podania, czyli mamy jeszcze pół roku leczenia.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli tej skuteczności nie mamy, to wtedy kwalifikujemy pacjentkę do drugiej linii leczenia i wtedy otrzymuje przeciwciało monoklonalne przez 12 kolejnych miesięcy.
Tak. I przez rok, przez 12 miesięcy.
Tak, tak. Mhm.
I teraz po tych 12 miesiącach rozumiem, że następuje ocena skuteczności tego programu lekowego i leczenia po prostu.
Po tych 12 miesiącach po zastosowaniu przeciwciała monoklonalnego pacjentka wchodzi w taki 12-miesięczny okres obserwacji.
Mhm.
I wtedy w zależności od tego, czy mamy nawrót ilości dni z bólem głowy, prawda, czyli nasila się częstość tych napadów migrenowych, to decydujemy o tym, czy pacjentka nadal pozostaje w okresie obserwacji, czy wracamy do leczenia. I tutaj, jeżeli mamy nasilenie o 1/3 ilości dni z bólem głowy, to wtedy możemy wrócić do leczenia przeciwciałem monoklonalnym i wtedy kolejne 12 miesięcy pacjentka otrzymuje lek.
Dobrze, a załóżmy taki scenariusz, że to leczenie jest sukcesem, zakończone. Pacjent zostaje wyłączony z programu lekowego, ponieważ ta redukcja dni migrenowych nastąpiła i jest znacząca poprawa. I nie tylko się domyślam, ale też wiem z rozmów z pacjentkami, że następuje pewien taki dysonans w głowie, bo z jednej strony jest radość, mamy skuteczne leczenie, faktycznie można powiedzieć, tej migreny praktycznie nie ma, ale co dalej? Czy pozostaję już w ogóle bez opieki? Czy mam kontynuować leczenie? Co powinnam robić?
No, pacjentka powinna pozostać pod opieką neurologa, który się nią opiekuje, dlatego że program lekowy to nie jest tylko leczenie tymi nowoczesnymi lekami, to jest też jakby poznanie swojej choroby, bo to też trzeba zaznaczyć, że migrena u każdego przebiega troszeczkę inaczej i musimy poznać swoje te czynniki wyzwalające oraz migrena uwielbia regularność i taki spokój.
Mhm. Mhm.
<laughs> Więc tutaj też trzeba się nauczyć trochę zmodyfikować swoje życie i jakby no, dopasować pod tą chorobę, żeby tych napadów było jak najmniej.
Mhm.
Wiadomo, jak stosujemy leczenie, które ma nam przerwać napad bólu i zapobiec pojawieniu się kolejnych napadów, jesteśmy w stanie uzyskać dosyć dobrą remisję. U niektórych pacjentek zdarza się, że te napady nie występują w ogóle, ale migrena nie jest chorobą, którą uda nam się wyleczyć całkowicie.
Mhm. Mhm.
Czyli cały czas żyjemy z tą migreną. Więc cała współpraca z neurologiem też polega na tym, żeby ta pacjentka nauczyła się właśnie unikać wyzwalaczy. I tutaj wśród tych wyzwalaczy najczęściej, no wiadomo, stres.
To jest sytuacja, która właściwie każdego o każdej porze dnia może spotkać.
I w każdej chorobie cywilizacyjnej ma swój udział.
Tak, podstawa. Dieta. Na pewno musimy się obserwować pod kątem tego, jakie produkty nam nie służą i po których występuje ból głowy, ale też długie przerwy między posiłkami też mogą prowokować do wystąpienia bólu głowy. Na pewno regularny sen będzie miał dobry wpływ na to, żeby ta migrena nam się nie pojawiała. Jeżeli ktoś często zarywa noce, no to wiadomo, że bóle głowy częściej się będą pojawiały. Odpowiednie nawodnienie trzeba brać pod uwagę. U niektórych kobiet czasami zauważamy taką zależność od naszych zmian hormonalnych, czyli od cyklu miesiączkowego. Więc tutaj też można odpowiednie leczenie zastosować, jeżeli taką zależność zauważymy. No i jeżeli uregulujemy tryb życia, jeżeli będziemy sobie dobrze planowały, że na przykład, nie wiem, jeżeli mamy zajęcie, które od nas dużo wymaga, jakiegoś takiego napięcia, pracy w tempie, no to potem, żeby zaplanować sobie trochę odpoczynku, żeby móc sobie odreagować, żeby to nie było cały czas w takim ciągłym napięciu. Jak wprowadzimy do życia umiarkowaną aktywność fizyczną, to na pewno też nam trochę pomoże i spowoduje, że te bóle głowy raz, że będą rzadziej występowały, dwa, że będą łagodniejsze. Także tutaj samo nauczenie się, jak ta migrena u nas przebiega, plus leczenie profilaktyczne, no może przynieść dobre efekty i stale musimy się obserwować i współpracować z lekarzem, żeby w porę zareagować, kiedy zauważamy, że po tym zakończonym leczeniu w programie lekowym mamy na przykład nasilenie napadu bólu głowy, żeby zastosować leczenie, bo leki, które mamy w programie lekowym, są też dostępne w takim leczeniu otwartym, czyli możemy je otrzymać na receptę odpłatnie od lekarza.
Czyli odpłatnie, prawda?
Tak. Jeżeli jest taka konieczność, to jak najbardziej możemy z niej skorzystać.
Czyli tak podsumowując, można powiedzieć, pacjent wychodzi z tego programu lekowego, dalej jest pod opieką neurologa, nie ucieka od tego, <laughs> nie zapomina o tej relacji, prowadzi dzienniczek migrenowy.
Dalej? Nie. Nie, nie. To jest istotne. Tak. To jest podstawa.
Bo tak, to jest podstawa, bo to jest podstawa dalszej diagnozy i też, prawda, w ogóle tego, żeby wrócić do programu lekowego, czy w ogóle kontynuować leczenie, musimy znać intensywność i natężenie tych ataków, prawda?
Tak. Mhm.
No a po trzecie, wszystko to, o czym pani wspomniała i chyba jest najtrudniejsze, bo najłatwiej jest zawsze sięgnąć po tabletkę, a najtrudniej jest zmienić te nawyki.
Tak.
I my jako fundacja działamy w obszarze chorób cywilizacyjnych. I wiemy, że 70% z nich mogłoby być do uniknięcia, gdybyśmy zmieniali nawyki. Jest to chyba najtrudniejsze i to jest to, co, prawda, w praktyce klinicznej podejrzewam też jest najtrudniejsze, bo łatwo mówi się unikaj stresu, a trudno już pracować nad tym na co dzień.
No ciężkie. Mhm.
Także, ale są łatwiejsze rzeczy, takie jak aktywność fizyczna, takie jak dieta, sen, to są rzeczy, nad którymi możemy też bardziej pracować.
Zdecydowanie tak.
Ja też tutaj jeszcze chciałam nawiązać do tego, że myślę, że też to bagatelizowanie migreny w ogóle bierze się też trochę z tych wyzwalaczy, o których pani wspomina, bo wiem, że przez lata pokutowało takie stwierdzenie, że właśnie nie jedz czekolady, bo ona powoduje migrenę, nie, pamiętaj o nawodnieniu, prawda?
Powoduje migrenę. Mhm.
I to są elementy, ale to nie są elementy, które jak ich przestaniemy unikać, to przestaniemy chorować na migrenę, prawda? To jest tylko element nawyków.
Zgadza się, bo tutaj też trzeba powiedzieć, że jeden wyzwalacz nie jest w stanie wywołać nam migreny, ale, że tak powiem, tych czynników się nazbiera trochę, więc tutaj jakby jeżeli znamy siebie, wiemy, jak reagujemy w danych sytuacjach, to możemy sobie też troszeczkę zaplanować, czyli na przykład jeżeli są zmiany frontów atmosferycznych, a wiemy, że wtedy często zdarzają się bóle głowy, no to wtedy wiadomo, jak mamy mniej stresu w pracy, bo zaplanujemy sobie jakieś takie no, mniej wymagające zadania, jak zadbamy o to, żeby się odpowiednio nawodnić, jak będziemy mieli regularne posiłki, zadbamy też o regularny sen, o jakieś spacery, prawda, bo tutaj nie mówimy o jakimś intensywnym wysiłku fizycznym, tylko po prostu zwykły spacer, jakiś, nie wiem, jak ktoś lubi pływać czy jeździć na rowerze, no to jak najbardziej to może być taka aktywność fizyczna, więc wtedy ta zmiana pogody nie będzie miała takiego odbicia na naszym organizmie, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Ten ból głowy może rzeczywiście się pojawić, ale on może być łagodniejszy, może lepiej zareagować na leki przeciwbólowe.
Mhm.
Ale nie osiągniemy tego, jak nie będziemy wiedziały, co na nas działa.
Dokładnie. Ten dzienniczek to jest po prostu podstawa. Od wyjścia ze szkoły trzeba kontynuować te nawyki.
Tak.
Myślę, że tutaj problemem chyba też po zakończeniu programu lekowego może być polekowy ból głowy, prawda? Jakby pani doktor mogła nam wyjaśnić, na czym polega w ogóle ten mechanizm i dlaczego to jest takie błędne koło.
No, polekowy ból głowy to jest sytuacja, kiedy lek, który ma nam przerwać ból głowy, staje się jego przyczyną. I tu jakby no najczęściej zdarza się u tych osób, które mają przewlekłe bóle głowy, które mają przewlekłą migrenę, bo sięgamy po tych leków dużo, tych tabletek przyjmujemy dużo i o polekowym bólu głowy mówimy wtedy, kiedy przyjmujemy leki przeciwbólowe z powodu bólu głowy.
Mhm.
Jeżeli stosujemy leki przeciwbólowe na przykład z powodu innego bólu, jakiegoś pourazowego czy z powodu bólu kręgosłupa, to polekowy ból głowy nie wystąpi.
Mhm.
To jest istotne. I polekowy ból głowy występuje wtedy, kiedy stosujemy w przypadku tryptanów i opioidów powyżej 10 tabletek w miesiącu tych leków.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o niesteroidowe leki przeciwzapalne i paracetamol, to powyżej 15 tabletek w miesiącu.
Czyli takie tabletki dostępne, łatwo dostępne, tak zwane, bez recepty, prawda?
Tak, tak. W ogóle jeszcze chciałabym bardzo tutaj zaznaczyć, że wszelkie opioidy są przeciwwskazane w bólach głowy, bo to jest najprostsza droga do tego, żeby mieć polekowy ból głowy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o polekowy ból głowy, jeszcze oceniamy ostatnie 3 miesiące. I często się zdarza tak, że przychodzi pacjentka, ja ją pytam, ile pani bierze tabletek przeciwbólowych z powodu bólu głowy? A ona mi mówi, a no ze 4, może z 5, to nie jest dużo. Ja mówię, dobrze, to proszę pisać dzienniczek migrenowy, zapisywać też, ile tabletek pani danego leku przyjmuje.
Mhm.
I ona mi przynosi ten dzienniczek i się okazuje, że ona przyjmuje 16 tabletek tryptanów w miesiącu. I ona w ogóle sama jest zaskoczona.
Czyli po 4 na 1 atak może, czy...
Tak. I ona jest zaskoczona, bo ona mówi, ona sobie nie zdawała sprawy, że ona po prostu aż tyle tych tabletek przyjmuje.
Mhm. Mhm.
A to boli głowa, więc bierzemy, tak? Mamy najczęściej coś przy sobie w torebce, więc tylko łykamy, popijamy, łykamy, popijamy.
Mhm.
Owszem, ten ból głowy ustąpi, ale bardzo szybko nawraca.
Mhm.
I stąd to jest błędne koło, że bierzemy lek, bo wiemy, że na chwilę ten ból się zmniejszy albo całkowicie ustąpi, ale potem bardzo szybko ten ból nawraca. Więc jesteśmy w takim kołowrotku. W przypadku polekowych bólów głowy jeszcze jest ta trudność, że trudno się ten lek, ten ból, że tak powiem, leczy. Trudno z niego wyjść, bo my musimy odstawić całkowicie te leki, od których jesteśmy uzależnione.
Mhm. Mhm.
Tak w cudzysłowie uzależnione, prawda? No bo to tak chodzi o to nadużywanie tych leków.
Oczywiście.
Jeżeli odstawimy te leki, no to niestety ból nam się bardzo nasili.
Mhm.
I to jest ten taki najmocniej, taki no niepożądany czas u pacjentek, ale w ogólnym rozrachunku no mamy ulgę. I musimy wtedy wprowadzić obowiązkowo leczenie profilaktyczne, żeby czymś zastąpić. Nigdy nie zostawiamy pacjentki, proszę sobie odstawić wszystkie leki, prawda, i poczekać, tak, aż przejdzie.
Mhm.
Tylko odstawiamy leki, wprowadzamy leczenie profilaktyczne i uwalniamy się od tego bólu, którego tak naprawdę nie powinniśmy leczyć, bo my przyjmujemy te leki z powodu migreny, a potem mamy bóle głowy, które tą migreną nie są.
Mhm. Myślę, że w ogóle ciągle wracamy do tego leczenia profilaktycznego, które jest tak ważne w migrenie i które myślę też, że budzi takie trochę skrajne skojarzenia, bo profilaktyka zwykle kojarzy nam się z czymś, co ma w ogóle nie wystąpić, prawda?
Mhm.
A tu nie chodzi o niewystąpienie, bo z migreną będziemy żyć całe życie.
Mhm.
Chodzi po prostu o zminimalizowanie ryzyka nawrotów i po prostu zminimalizowanie życia z tą chorobą, prawda?
Tak, tak. Dokładnie. Tak, dlatego ważna jest ta współpraca z pacjentką, między pacjentką a lekarzem, bo właśnie pacjentki jak przychodzą i chcą wejść do programu lekowego, to one oczekują, że po prostu te bóle głowy całkowicie ustąpią.
Mhm. Mhm.
A my, tak jak mówiłam, to nie o to chodzi w tym programie. My jakby chcemy odwrócić proces, czyli z migreny przewlekłej chcemy uzyskać migrenę epizodyczną.
Mhm.
I to już jest bardzo dobry efekt leczenia. No plus poznajemy siebie, poznajemy swoją chorobę, wiemy jak z nią żyć, dopasowujemy się troszeczkę do niej, bo niestety trochę musimy.
Niestety.
No i wtedy sprawiamy, że ta migrena staje się taka dla nas, no można powiedzieć, okiełznana, tak? I łatwiej, ta jakość życia nam się poprawia, o, w ten sposób.
Mhm. Czyli można powiedzieć, tak podsumowując, że w ogóle leczenie migreny i życie z migreną wymaga bardzo dużej konsekwencji, prawda? Cierpliwości, systematyczności w tych objawach, bo też przecież sama diagnoza migreny zaczyna się właśnie od wykazania lekarzowi, ile tych bólów jest, jakie są częstotliwe, co je wywołuje, ile leków bierzemy, co działa, co nie działa.
Tak, systematyczności. Mhm.
Więc taka systematyczność, konsekwencja i współpraca z lekarzem.
Zgadza się, tak. W przypadku dzienniczka migrenowego też łatwo jest zauważyć, co się pojawia nowego. Bo na przykład może być tak, że ktoś cierpi z powodu migreny, ale też zdarzy się na przykład taki ból głowy, który migreną nie jest, a który jest jakby stanem zagrożenia życia.
Mhm. Mhm.
I na przykład jeżeli mamy bóle głowy, którym będzie towarzyszyła gorączka, jakaś sztywność karku, zaburzenia świadomości, no to to jest sytuacja, kiedy trzeba się zgłosić na SOR, bo to może być jakieś zapalenie mózgu albo zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych.
Mhm.
Tak samo jeżeli mamy taki ostry, nagły, no, piorunujący ból głowy, no to też jest taka sytuacja niebezpieczna, więc też wypadałoby, żeby natychmiast zobaczył nas lekarz. Plus są też tak zwane stany migrenowe, czyli migrena, która nie przechodzi po 72 godzinach i nie reaguje na leki przeciwbólowe.
Mhm.
To też nie powinno...
Czyli co wtedy zrobić? Udać się na SOR?
Na SOR, tak.
Mhm.
Zgłaszamy się na SOR, bo to jest stan taki, który należy przerwać. To nie może trwać, nie zostawać w domu, bo to może być niebezpieczne.
Mhm. Pani doktor, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę na temat leczenia migreny, na temat roli leczenia profilaktycznego, nie tylko tego, które przerywa atak, ale też tego profilaktycznego. I myślę, że tak podsumowując w ogóle naszą rozmowę, można dojść do takiego wniosku, że migrena potrzebuje takiej aktywnej postawy pacjenta, prawda?
Tak. Migrena jest, ja bym powiedziała, że ona jest taką chorobą, która bardzo dużo wymaga.
Tak.
Bardzo. I wymaga, a jednocześnie lubi regularności, spokoju, systematyczności.
<laughs>
Tak. <laughs>
Co prawda te zmiany nawyków to myślę, że jakby służą całemu organizmowi i wszystkim nam, ale faktycznie wymaga od nas dużo i żeby dobrze walczyć z tym wrogiem, trzeba po prostu go dobrze poznać.
Dokładnie. Tak.
Dlatego tak ważna jest i współpraca z lekarzem, i kontrola tych objawów. I też ważne jest, żeby wiedzieć, że nie zostaje się po zakończeniu leczenia samemu. I o tym dzisiaj między innymi rozmawialiśmy z naszą gościnią, panią doktor Małgorzatą Czernichowską-Kotiuszko. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
A oprócz tego, gdybyście chcieli jeszcze więcej na ten temat się dowiedzieć, to zachęcamy do zapoznania się z poradnikiem Migrena i co dalej. Dla osób zarówno przed programem lekowym, jak i w trakcie, jak i tuż przed zakończeniem czy po zakończeniu, bo z niego dowiecie się tego, co dalej i przede wszystkim takie podsumowanie tego poradnika, który bezpłatnie możecie ściągnąć z naszej strony, to chyba takie motto, że koniec programu lekowego to nie jest koniec leczenia migreny, tylko to jest po prostu zmiana. I do tego Was gorąco, gorąco zachęcam. Pani doktor, jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.